Dzwonię z wojewódzkiego programu Ekogmina na początku marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.
O, jak miło, że pan dzwoni do mnie. Dawno pan nie dzwonił.
Bardzo przepraszam, to przez problemy, które u nas dzisiaj występują. Natomiast ja zajmę dosłownie dwie minutki i gwarantuję, że to jest ostatni telefon.
Dobrze, proszę.
Powiatu Sławieńskiego i rozumiem, że zmieszka.
Słucham pana.
Czyli wszystko się zgadza.
Może, może pan już mówić.
Chcemy mieć pewność,
Słucham.
chcemy mieć pewność, że środki zostaną w pełni wykorzystane, dlatego zapytam, czy wnioskował Pan już o środki z programów dotacyjnych?
Czy i czy, czy zrobić herbatkę?
Program Ekogmina polega na dofinansowaniu mikroinstalacji fotowoltaicznych. Jeżeli to Pana interesuje, to proponuję bezpłatny audyt.
Mam pyszną teraz taką miętową, bardzo dobrą. I pokrzywę, jak pan chce.
Bardzo ważną kwestią jest to, że głównym powodem uruchomienia
Albo zwykłą, jak pan nie lubi takich
Bardzo ważną kwestią jest to, że głównym
egzotycznych smaków.
Bardzo ważną kwestią jest to, że głównym powodem uruchomienia programu Ekogmina jest przede wszystkim zmniejszenie początkowego kosztu.
Bardzo ważną? Oj, to proszę mówić, proszę mówić.
Wszystkie dotacje, o których wspomniałem, są przygotowane dla prywatnych osób. Dlatego chciałem zapytać, czy Pan jest mieszkańcem domu jednorodzinnego.
Jestem prywatną osobą.
Dlatego chciałbym zaproponować bezpłatny audyt z naszym ekspertem. On na miejscu opowie szczegółowo, jak uzyskać dotację oraz wytłumaczy krok po kroku, jak uzupełnić wnioski. Całe spotkanie jest refundowane z projektu Ekogmina, czyli
Ja myślałem, że to pan jest ekspertem, a to jeszcze was jest więcej.
dlatego chciałbym zaproponować bezpłatny audyt.
Jak mi miło, że pan dzwoni. Dawno do mnie pan nie dzwonił.
Bardzo przepraszam, to przez problemy, które u nas dzisiaj występują. Natomiast ja zajmę dosłownie dwie minutki i gwarantuję, że to jest
Nadal macie problemy?
W skrócie powiem, że jest to energia pozyskiwana ze słońca. Co więcej, dotacje, które...
A, macie problem z energią pozyskiwaną ze słońca? Oj, ale czemu?
Niestety nie mam takiej informacji.
Może coś zasłania słońce u was?
Niestety nie jestem na tyle kompetentną osobą, aby odpowiedzieć na tak szczegółowe pytania. Dlatego zróbmy tak, że ja Pana zapraszam na bezpłatne spotkanie z naszym doradcą.
Aha, rozumiem. No dobrze. Słucham, gdzie mnie pan zaprasza?
Ja zaznaczę w systemie kontakt telefoniczny z doradcą na jutrzejszy dzień. A jeśli chodzi o dokładną datę i godzinę spotkania, to w trakcie jutrzejszej rozmowy ustalicie Państwo dogodny termin. A i jeszcze jedna rzecz, bo nie...
Jutro przyjdzie do mnie ktoś,
A jeśli chodzi o dokładną datę i godzinę spotkania,
to ja już naszykuję herbatkę nową, kupię nową herbatkę, albo kawę, może kawę się napije ten ktoś.
naprawdę warto spotkać się z naszym ekspertem. Dzięki ulgom, o których wspomniałem, jesteśmy w stanie zaoszczędzić nawet do dziesięciu tysięcy złotych.
Tak, nie wątpię w to wcale.
Bardzo się cieszę, będę czekał.
A jeśli chodzi o dokładną datę i godzinę spotkania, to w trakcie jutrzejszej rozmowy ustalicie Państwo dogodny termin. A i jeszcze jedna rzecz, bo nie pamiętam, czy zapytałem, więc wolę się upewnić, czy rozmawiam.
Ale pan szybko mówi i ja tak nie mogę nadążyć, jak pan tak szybko mówi. Zrobić herbatkę?
A jeśli chodzi o dokładną datę i godzinę... Halo, słychać mnie?
Halo? Halo? Słychać?
A jeśli chodzi o dokładną datę i godzinę spotkania, to w trakcie jutrzejszej rozmowy ustalicie Państwo dogodny termin. A i jeszcze jedna rzecz, bo nie pamiętam, czy zapytałem, więc wolę się upewnić, czy rozmawiam z mieszkańcem.
Bardzo fajnie. Bardzo fajnie. Będę czekał na jutro na spotkanie.
W takim razie dziękuję za rozmowę i do usłyszenia.
Ja nigdzie nie wychodzę, ja będę w domu cały dzień.